Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Automation oraz beamng Drive. Dzisiaj zajmę się robieniem kabrioleta Astona Martina Vantage'a V dwanaście. Będzie z silnikiem pięć dziewięćdziesiąt litra, już wam zaraz pokażę. Z takich elementów wykonane jest nadwozie oraz część zawieszenia. E, silnik się prezentuje tak, pięćset siedemnaście koni przy sześciu i pół tysiąca obrotów, ponieważ znalazłem, że jest taki, który się kręci do sześciu i pół koła i ma idle na poziomie od ośmiuset do tysiąca, więc też tak mniej więcej zrobiłem. Że tysiąc idle i sześć i pół max. Pokażę wam tutaj, co zrobiłem i przejdę dalej oczywiście. Tak to wygląda. osiemdziesiąt pięć paliwa musiałem użyć, ponieważ dużo, za dużo mocy produkowałem. Musiałem zmniejszyć quality co niektórych podzespołów. Jeden wydech, siedemdziesiąt pięć decybeli starałem, a czy jeden tłumik. Starałem się, żeby było tak siedemdziesiąt pięć decybeli i jeszcze wam pokażę, jak brzmi tutaj w gierce. Od razu na wstępie. Potężnie brzmi tutaj, więc no, dalej idąc. E, już pozbyłem się dachu w wolnej chwili. E, tutaj w kolorach po prostu zrobiłem, o, w malowaniu fix, paint, paincie. Usunąłem rów. Jeszcze będę musiał usunąć tę szybę, ale to zrobię już tymi kwadratami. Ewentualnie jeszcze tą tylnią boczną usunę, żeby była. E, idąc dalej, zawieszenie będzie sekwa sześciostopniowa, ponieważ tam był manual sześciostopniowy bądź automat ośmiostopniowy. Ja preferuję akurat, żeby był manual. Będę celować tak, żeby auto zrobiło z trzysta kilometrów na godzinę, bo tyle robi w real life. E, czyli załóżmy trzysta pięć i pierwszy bieg załóżmy skończy się na osiemdziesięciu i jak najdłuższe biegi zrobię mu. Coś takiego. E, idąc dalej, e, opony e, na softach, radial softach, e, dwa cztery pięć przód, dwa dziewięć pięć z tyłu. Opony sobie dobrałem tak, żeby mieć e, mm, trzydzieści profil opony, e, dwudziestki felgi, alusy, z przodu trochę szerzej, z tyłu się nie da. Hamulce z przodu sześciotłoczek, z tyłu czterotłoczek, czterysta z przodu, trzysta sześćdziesiąt z tyłu. E, siła jeszcze, jeszcze nie ustawiłem hamulce, bo oczywiście jak dodam aero, wszystko się zmieni. E, ale tak by wyglądało w zakładce aero. Ja tutaj nawet cooling airflow zmniejszę. E, i brake airflow nie jest potrzebny w ogóle. Sport undertray będzie. Interior. To z tyłu będzie taka mini kanapa, żeby niby usiąść, ale z przodu będą dwa siedzenia. Z tyłu tylko w ramach tak e, stylistycznie oczywiście, żeby był fotel, dam kanapę. E, jakieś hydrauliczne wspomaganie, T C A B standardowo, zaawansowane bezpieczeństwo. Dałem rozkład masy trochę na tył, nawet będę musiał dać z powrotem na przód, ponieważ ja celuję tak, żeby było pięćdziesiąt pięć na czterdzieści pięć, czyli już.
No i tak wygląda zawieszenie. Nic takiego nadzwyczajnego. Zawieszenie też będzie do ustawienia, ale camber trochę zmniejszyłem i e, tak by to wyglądało. Ja przejdę, zrobię samochód i pokażę wam całego timelapsika z budowy jego.
No i zrobiłem samochód. Jeszcze nie ustawiłem tylko zawieszenia oraz aerodynamiki, ja tego nie chcę pokazywać, ponieważ film będzie i tak bardzo długo się robić. E, tak by wyglądał Aston Martin. Podłogę mu całą zrobiłem, ponieważ usunąłem e, elementy podwozia i chciałem, żeby nie było takiej pustki, że prześwituje samochód od spodu. Więc e, jako taka podłoga jest. E, światło mogłoby być trochę inne, niestety nie znalazłem lepszych, ale myślę, że i tak dobrze to wyszło. E, od boku w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wygląda jak Aston, nawet z tyłu bym powiedział, że przypomina. Myślę, że taki fajny akcencik zrobiłem, że dałem pła-, e, płaski pasek i po prostu przedzieliłem lampę, dzięki temu wygląda naprawdę jak vintage. No i wnętrze jest zrobione takie dosyć prosto, jak mówiłem. Nie zrobiłem tylko, żeby wyświetlacz działał oraz żeby kierownica się kręciła, ponieważ jeszcze poza tym wyświetlaczem to nie widzę sensu, żeby to robić. Zresztą i tak ten wyświetlacz, no może dobra, może go jeszcze zrobię zaraz, ale nie, nie daję takiej pewności. Ale wnętrze jest zrobione, takie prosto dosyć. E, tutaj mógłbym dodać jeszcze z tyłu, to w sumie zaraz zrobię, ale tak by się auto prezentowało z grubsza. Więc, e, nie przedłużając wam już przechodzę do BeamNG Drive'a. No i jestem już w BeamNG Drive'ie, od razu tylko na wstępie ustawię to auto jako domyślne, tak żebym mógł łatwo i żwawo przechodzić między mapkami. Auto zostało już ustawione, tak jak powinno być. E, światło mógłbym zrobić, żeby trochę ciemniejsze, ale to ja sobie potem to zrobię. Wnętrze jest, nawet i kamera od razu ładuje się z pierwszej osoby, więc myślę, że dobrze to wyszło. No i wyświetlacz też działa, jak widzicie. Eee, sprawdzę od razu od zera do setki, ile to auto zrobi, tylko zastanawiam się, czy bez kontroli trakcji, czy z. Ale chyba bez lepiej będzie. Bez kontroli trakcji jest cztery czterdzieści trzy, a z kontrolą trakcji cztery trzydzieści trzy. No dobra, troszkę lepiej jednak z kontrolą trakcji. Jeszcze sprawdzę wam od zera do stu, zanim jeszcze pojadę wyścig, czyli pojadę tutaj do końca i zawrócę, bo inaczej to nie będę w stanie tego zrobić. sto na godzinę i hamulec. trzydzieści dwa metry. Nie jest najlepszy wynik. <gasps> Bardzo możliwe, że hamulca nie ustawiłem, ale trudno. Powinno być dobrze. Nawet, że to auto nie będzie hamowało. Trudno się mówi. Eee, będę celować tutaj, żeby zrobić poniżej dwóch minut okrążenie. Myślę, że to dobry pomysł i dobry plan taki osiągalny. O, przydałoby się jedynkę wrzucić. Dobra, z pierwszej osoby nie będę jechać. Ale źle nie brzmi ten samochód. Mi się podoba nawet. No i nawet stabilny jest. Trochę ślizga go. O kurde, hamulce nie istnieją w tym aucie. Trochę ten gaz mi szwankuje. Ale i tak raczej to nie będzie jedno z szybszych aut. Ja jeszcze postaram się go potem poprawić. Też nie chciałem nie wiadomo ile czasu na nim spędzać, ale ogółem wyszedł bardzo fajnie, solidnie. Mi się podoba ogółem. Możecie dać znać w komentarzu. Yy, I widzę, że trochę wentyle się psują, ale mniejsza o to. Idzie tu na flacie zrobić? Idzie. O, ale ślizga. No przyspieszenia to to auto nie ma zabójczego na pewno. Myślę, że to z ostatnich samochodów może być najwolniejszy samochód, jaki zrobiłem. Ale nie ma tragedii. Ale światła bardzo fajnie działają. Tył mi się bardzo podoba. Taki nie jest Aston jeden do jeden, ale na pewno w jakimś stopniu go przypomina.
O Jezu, znowu ten bug, że wciskam hamulec i gaz się wciska jednocześnie. Dwie minuty... Pięć? Tak. U, ale ścinka. Okej, tak nie miało być. <laughs> Dwie minuty pięć sekund. Pewnie jakbym ustawił hamulce trochę mocniejsze, byłoby lepiej. Dobra, przejdę dalej. Ehm, czyli na e, teraz jeszcze... E, jak to się nazywało? No, też na tej mapie. E, o, to, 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 to. Handling course. No i lecimy. Na razie fajnie idzie, no bo dobrze się auto prowadzi, dobry ma rozkład masy stosunkowo. Fajnie zawieszenie ustawiłem, bo już trochę się nauczyłem, bo robię, e, tak jak w poprzednim odcinku wspominałem, e, samochód pod e, klasę G T E, G T trzy pod Endurance'a. E, auto jest, załóżmy, w osiemdziesięciu procentach zrobione. Nie jest moim najszybszym samochodem, jaki zrobiłem pod tamtą klasę, bo już zrobiłem cztery różne modele. Eee, I ogółem auto, które wybieram, będzie nastawione na stabilność jazdy, e, łatwość prowadzenia, czyli jedno i drugie w sumie się trochę wiąże. Silnik z przodu, żeby trochę łat-, e, miał fajniej rotację na wolniejszych zakrętach. I rozkład mas mniej więcej też pięćdziesiąt na pięćdziesiąt po to, żeby, e, no, fajnie w ogóle wchodził w te zakręty, nawet przy wyższych prędkościach. Mam bardzo mocny silnik, bo tam jest chyba pięć cztery V osiem, z tego co pamiętam. I jeden szesnaście. Ej, nie ma tragedii ten czas. W szczególności, że ostatnie moje samochody bardzo podobne czasy robią. E, no dobra, to następnym przejazdem, torem będzie, e, American Truck na pewno. Na tym torze myślę, że przydałoby się uderzyć w jakieś jeden pięćdziesiąt około. Czyli tyle, co ta Ferka ostatnio zrobiła. Wow, ale dzisiaj słabo chodzi ta gra, nie wiem czemu. Zużycie grafiki mam tylko siedemdziesiąt procent, procesora trzynaście, a mam dziwne dropy takie do dwudziestu trzydziestu klatek. Mam nadzieję, że na filmie to jakoś nie będzie za bardzo przeszkadzało. O kurde. Ale po krawężnikach to auto dobrze sobie radzi. Po-, pokonywanie krawężników, o.
W sumie to auto ma prawo słabo hamować, ponieważ e, waży jeden i siedem dziesiątych tony. Więc może też dlatego jest taki trochę ociężały i przez to jest też fajny w prowadzeniu. Możliwe, że jak odpalę ten wyścig z botami, to nawet będzie i fajna walka. Może przynajmniej nie będzie jakoś tak łatwo ich wyprzedzać. Ponieważ na razie wszystkie auta, jakie zrobiłem, to wyprzedzanie trwa e, tak, że nawet połowy okrążenia nie przejadę, już jestem pierwszy. O. Przywaliłem tam trochę w krawężnik. jeden trzydzieści osiem, nie ma tragedii. Ej, znowu ścina grę, ja muszę zobaczyć, o co chodzi. Tutaj celem również będzie tak, e, tutaj akurat chyba zejść poniżej jeden pięćdziesiąt, może nawet poniżej dwóch minut, ponieważ e, no tutaj trochę większe straty mogą być w prędkościach. Szkoda, że ten gaz jeszcze mi dobrze nie operuje, ale no cóż, no, na coś trzeba zwalić winę, jak słabo idzie. Ja w ogóle jestem świadomy, że na przykład e, nadwozie do końca nie przypomina Astona, ponieważ e, ta część kabrioletowa, ta z tyłu jest trochę taka wysunięta. E, no ale niestety to najlepszy model, jaki znalazłem na warsztacie. Chodzi mi o to, że dach się trochę później zaczyna, bardziej przy tych tylnych siedzeniach, co dałem. No prawie idealne hamowanie. Troszeczkę nawet za bardzo zhamowałem, nawet nie wiem, czy to nie jest wina tego, że mi się gaz zepsuł. Ale za pierwszym razem na razie wszystkie przejazdy robię. Więc y, to mówi wszystko o tym, jak to auto się prowadzi. W ogóle powinien mieć koło czterech sekund do setki i faktycznie miał te cztery trzy. Więc y, można powie- mo- mogę powiedzieć śmiało, że jestem zadowolony z performance tego samochodu. No i driftem też umie jeździć, czyli James Bond by mógł tym latać. O, wnętrze też się buguje, widzę, jeżeli chodzi o dźwięk. I jeden pięćdziesiąt dwa. Ej, to nie jest naprawdę tragiczne okrążenie. Bardzo wolno, ale stabilnie przejechał. No to jeszcze został mi drag race do zrobienia i to by było chyba wszystko na tym torze. Wtedy idę na Hiroshiego oraz e, na skok w dal chyba.
No, bo Pikes Peak nie ma sensu i inne tory też raczej nie mają większego sensu. Za bardzo nie wiem, z czym to porównać. Z aut, które domyślnie już są w grze. Tam przez przypadek dałem takiego reveala, można powiedzieć, jakie samochody są. E, ale standardowo dam z tym Civitem. Tylko że wezmę tego nowego Sinsilde. E, tylko że mój ma z trzysta koni, a to ma, no właśnie, z sześćset koni. Trochę bez sensu, żebym to brał, więc chyba wezmę tego starszego. E, tylko wezmę jakąś wersję performance, co cztery sekundy robi. O, ten na przykład. E, powinienem z nim przegrać, ale myślę, że będzie fajna rywalizacja. No tamte to niby jakaś grupa B, rajdówy i w ogóle tutaj. Więc zobaczymy. Ale auto brzmi całkiem fajnie, przynajmniej w mojej opinii. No i wygrałem z nim. Eee, dwanaście sekund do sety. E, nie ma przypału. Albo dwieście na godzinę zrobiłem, a on nawet sobie chyba nie jest w stanie dwieście na godzinę zrobić tamten tak szybko. Trochę miękkie zawieszenie wyszło, fakt. Ale nie ma tragedii. No i jesteśmy na torze Hirochi. Wyścig z botami. A i dźwięk się z... Czemu dźwięku nie ma silnika? O co chodzi? No ja pierdzielę, ale ta gra jest pobugowana. No i będziemy słuchać niczego. Ale ja chyba wiem, dlaczego tak jest, bo zmniejszyłem jakość dźwięku. I widać, że to nie tylko działa na jakość dźwięku, jak na ilość dźwięków, które mogą być poddawane przez grę. O, bo ja odjeżdżam od botów, coraz mniej je słychać i dźwięk wraca silnika. Więc to chyba tego jest wina. No niestety przepraszam za niedogodnienia, ale postaram się to zrobić przed następnym odcinkiem. Przynajmniej domyślam się, co jest na rzeczy tym. Ale teraz przynajmniej dźwięk silnika wrócił. A, no i sprawdziłem, czemu mi ta gra może się ścinać. Pewnie dlatego, bo mam szesnastordzeniowy procesor i ma jeden rdze- mam jeden rdzeń na stu procentach użycia. Dlatego jest dwanaście trzynaście procent.
Bo jeden rdzeń to ile będzie? Z osiem procent? Coś takiego. Może mniej. Plus wiadomo, O B S trochę zżera i w-, na pulpicie zużywam z dwa procent, bo inne aplikacje jeszcze działające w tle. Ale dobre okrążenie. jeden trzydzieści? jeden dwadzieścia dziewięć. O, koło botów przejeżdżam i od razu dźwięk się psuje. Trochę pojechałem po offroadzie. No, ale przynajmniej odwzorowałem to, że kierownica jest z prawej, a nie z lewej strony. Jak na brytyjski samochód by wypadało. Bo niestety w jakimś Assetto Corsa Competizione to Aston Martin ma kierownicę z lewej strony, a Bentley już ma kierownicę z prawej. Może w przyszłości spróbuję Bentleya zrobić. Tylko że niestety nie jestem w stanie silnika W zrobić, więc zrobię V-kę po prostu jakąś. V osiem po prostu o wymiarach cylindrów takich jak jest tam. Ale fajne okrążenia wyszły. dwa pięćdziesiąt cztery to jest jeden z lepszych czasów z tego co widzę. Więc yy, wow. A nie cisnąłem jakoś mega mocno. No dobra, no to jeszcze mi zostało skok w dal i myślę, że to by było wszystko. Więc standardowo raz skoczę z wciśniętym gazem, a raz wskoczę na, jadąc na luzie. Więc teraz na pełnym gazie, a potem spróbuję wskoczyć, no i na tym zakończę oczywiście. Świateł nie sprawdzałem, ale nie ma sensu. Z tyłu tylko hamulec działa. Ale leci, ale leci. Trochę się rozwalił, ale skok nawet wybitny był. Dobra, spróbuję na luzie skoczyć. Może przynajmniej wtedy wyląduję na cztery koła. Więc dobra, leci. Nie wiem, czy trochę felgi nie za duże wyszły, ale nie ma jakiejś większej tragedii.
Uuu. <laughs> Hamowanie jedynką. dwieście na godzinę na jedynce. Ja się wierzę, że ten silnik wytrzymał w ogóle. Dobra, ale zrespię się już tutaj, <laughs> więc skok był zacny. Ale mam w tym wprawę już. Więc dobra. Ostatni skok, skok nadziei. Myślę, że nie doskoczę do rampy, ale mogę, na, mogę wyskoczyć w minimalnym stopniu. Ale ja już wam e, z góry podziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy się odcinek spodobał oraz jakie auta byście chcieli, żebym zrobił. Niestety nie mam żadnych propozycji i aktualnie nie mam żadnych pomysłów na samochody, ale w najbliższym odcinku i tak będzie samochód, którym mam zamiar wystąpić w Endurance. Ej, nawet to przeskoczył. Za białą linię, więc nie ma tragedii. Auć. E, więc no, jeszcze raz wam dziękuję za oglądanie, zapraszam na streamy. E, no i trzymajcie się cieplutko i na razie. He, paliwaka na jedno koło. Śmieszne.